Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejne przedstawienie mojej kolekcji gier, tym razem na konsolę Nintendo Wii, dokładnie tak. Co za tym idzie, pokażę Wam dzisiaj gierki na GameCube'a oraz Nintendo Wii, ponieważ Wii, przynajmniej pierwszy model, który ja posiadam, potrafi odtwarzać gierki również na GameCube'a. Dokładnie tak, więc nie przedłużając, moi drodzy, zaczynamy z pierwszą grą, jaką tutaj mam, a jest nią Sonic Heroes, dokładnie tak, więc jak widzicie, zaczynamy z GameCube'em, dokładnie tak, tak nam tutaj to wygląda, a w środku mamy w taki sposób, tak, GameCube aktualnie ma takie malutkie płytki, zawsze mi to aktualnie rozwalało, to be honest. Ok. Dalej mamy Sonic Gems Collection, czyli jedna z najlepszych kolekcji gier w serii Sonika IMO, dokładnie tak, Sonic Gems Collection. Tak to tutaj wygląda. Jeśli chodzi o GameCube'a, mam same gry na Sonika, znaczy mam same gry z serii Sonika, więc się nie zdziwcie, że tak powiem. Tak tutaj wygląda w środku. Ok, dalej mamy Sonic Adventure DX Director's Cut, dokładnie tak. Tak to tutaj wygląda. A w środku niestety nie mam instrukcji do tej gierki, mam tylko takie coś, informacje od Nintendo. Na tej jest płytka, dokładnie tak. Dalej mamy sequel Sonic Adventure 2 Battle, dokładnie tak. Player's Choice niestety, no ale jest, dokładnie tak. Tutaj tak to wygląda aktualnie z tyłu, a w środku o właśnie tak. Uwielbiam instrukcję Sonic Adventure 2, jest świetna, jest strasznie gruba, kolorowa, ładna. Not gonna lie. Ok. I ostatnia gierka na GameCube'a, czyli najbardziej męska gra w dziejach ludzkości, czyli Shadow the Hedgehog. Dokładnie tak, moi drodzy. Tak to tutaj wygląda. A w środku aktualnie niestety ponownie nie ma instrukcji, ale jest płytka. Nawet ładna, lubię. Czerwono-czarne kolory, ładnie tutaj wygląda aktualnie. No kurde, tak wiecie, groźnie, co nie? <laughs> Makes sense. Ok, dalej mamy, moi drodzy, gry na Wii teraz i zaczynamy sobie z Super Smash Bros. Brawl, dokładnie tak. Super Smash zawsze na propsie. Dokładnie tak. A w środku mamy płytkę, która jest bardzo ładna. Zawsze lubiłem aktualnie płytkę Super Smash Bros. Brawl. Są aktualnie pierwsze Smashe, w których pojawia się Sonic, czyli chyba jedna z moich najulubieńszych postaci w Smashach.
Zakładam, że nie kryjecie zaskoczenia w tej chwili. <laughs> Ok, dalej mamy, moi drodzy, Sonic Unleashed, jak ja to lubię nazywać i wielu ludzi w fandomie również, czyli wersja Wii Sonic Unleashed, dokładnie tak. Wersja SD, dokładnie mówiąc, dokładnie tak. Wersja HD po stokroć razy lepsza. Tak tutaj wygląda. Ok. Dalej mamy Sonic Riders Zero Gravity, dokładnie tak. Właśnie tak. Tutaj w środku wygląda tak strasznie futurystycznie. Zawsze lubiłem aktualnie to, jak futurystyczne Sonic Riders, zwłaszcza Zero Gravity jest moim zdaniem. Jest to bardzo fajnie aktualnie zrobione. Teraz mamy Sonic Colors, czyli gierka, która w dzisiejszych czasach nie jest tak bardzo lubiana, jak była niegdyś. Poniekąd rozumiem, ale z drugiej strony boli mnie serduszko, jak słyszę, jak bardzo obrywa się tej grze w dzisiejszych czasach. Jak tutaj wygląda Sonic Colors na propsie. Dalej mamy Sonic and the Secret Rings. <laughs> Nie lubię tej gry, ok. <laughs> Za to lubię to sam jej art style i w ogóle to, że odbywa się w takich arabskich klimatach. To jest aktualnie spoko, nawet płytka jest ładniutka, uwielbiam. Ale to w sumie tyle, co lubię na temat tej gry. <laughs> Dokładnie tak. I teraz mamy sequel do poprzedniej gry, czyli Sonic and the Black Knight, już lepsza gierka. Tutaj aktualnie mamy średniowieczne klimaty, rycerze i tak dalej. Fajna gra, fajna gra aktualnie. Tak tutaj wygląda w środku. Uwielbiam Sonika z mieczem, ok. Wygląda kozacko, powiem w taki sposób. Dalej mamy Sega Superstars Tennis, czyli tenis z postaciami z Segi, dokładnie tak. Spoko się nawet gra ze sterowaniem ruchowym w tego tenisa, bym powiedział. Nic nader Bóg wie jak przecudnego, ale jest spoko. Dalej mamy Oh Boy, Nights Journey of Dreams, bardzo dobra gierka, sequel do Nights into Dreams. Boże, ja bym dał, żeby powstała trzecia gra z Nights. Bardzo lubię tą grę aktualnie, mam do niej spory sentyment. Co tym bardziej mnie boli, że nie ma tu instrukcji. <laughs> Nie powiem, boli mnie to strasznie, no ale jest jak jest.
Dalej mamy Mario and Sonic at the Olympic Games. Nie, taka sobie gierka. Jedna z najsłabszych z tego, co wiem, jeśli chodzi o olimpijskie gry. Miałem mało styczności z olimpijskimi grami Mario i Sonika, więc nie wypowiem się w 100% na ten temat. Nie mam tej instrukcji, ale mam płytkę. Potem mnie jakoś nie boli bardzo brak instrukcji, bo tak jak już mówiłem, gierka jest taka se. Taka se bym powiedział. I ostatnia gierka na Wii, czyli Ben 10 Protector of Earth. Bardzo, bardzo fajniusia gra aktualnie. Dokładnie tak. Pamiętam, że za dzieciaka zawsze chciałem w nią pograć. I w końcu kupując Wii udało mi się spełnić moje dziecięce marzenie i nie zawiodłem się. Bardzo fajna aktualnie gra. Polecam. Ok, moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o gry pudełkowe. Więc ja robię teraz pauzę i widzimy się zaraz przy telewizorku i przy Nintendo Wii, żeby pokazać Wam, co mam aktualnie na Wii. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Ok, moi drodzy, Nintendo Wii się włącza aktualnie. Ok, i oto i jesteśmy w menu głównym Nintendo Wii. Dokładnie tak, nie mam tutaj dużo gierek, ale jak najbardziej Wam je pokażę. Mamy chociażby tutaj Sonic 4, epizod pierwszy, dokładnie tak, epizod pierwszy ukazał się aktualnie na Wii. Dalej mamy Super Mario 64 z wirtualnej maszyny, dokładnie tak. Dalej mamy Mega Mana 9, zgadza się, i Mega Mana 10. Dokładnie tak, to są moje, powiedzmy, oficjalne gierki. Mamy też oczywiście tutaj Homebrew Channel, bo jakże mogłoby być inaczej aktualnie. Więc wejdźmy sobie do Homebrew Channel i zobaczmy, co aktualnie mam tutaj. Shall we? Okej. Dobra, już jestem, zapomniałem, przecież muszę najpierw wsadzić pendrive'a do Wii, <laughs> żeby aktualnie cokolwiek się tu pojawiło. Right? Więc tak, jeśli chodzi o gierki, mamy 3D Pinball, dokładnie tak, port tego 3D Pinballa z Windowsa XP chociażby na Wii, więc dokładnie tak. Mamy też emulator aktualnie Mega Drive'a, dokładnie. Mamy emulator Neo Geo Pocket i chyba innych Neo Geo też, choć już kurde, już sam nie wiem. <laughs> Dokładnie tak. Mamy emulator Game Boya Advance oraz mamy Duck Hunta w wersji na Wii. Dokładnie tak, możemy sobie pilocikiem, Wiilotem aktualnie popykać w tą grę, więc tak, moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi aktualnie o moje gierki, jakie mam na Nintendo Wii. Dokładnie, dokładnie tak. Tak, mam nadzieję, że aktualnie ten filmik Wam się podobał i że moja kolekcja również Wam się spodobała. Tak więc tak, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tegoż filmu. Mam nadzieję, że się Wam podobał, jak już mówiłem. I do zobaczenia do następnych filmów. See ya!